Połóż te dynie na parapecie, a odwieczny problem zniknie w ciągu jednej nocy. To proste i efektowne rozwiązanie, które polecił mi znajomy specjalista. Przygotuj kilka par skarpetek. Wybierz długie i grubsze skarpetki. Zacznij od nacięcia skarpetki w miejscu pięty oraz palców, tak jak na filmiku. Do tego triku potrzebne Ci będą te dwie części skarpety. Następnie weź igłę i nitkę. Przeszyj skarpetkę tak jak na filmiku. Kolor nitki powinien być podobny do koloru wybranych przez Ciebie skarpet. Na koniec ściągnij nitkę, tak aby brzegi skarpetki się połączyły. Końcówki włóż do środka skarpetki i ponownie ściągnij nitką. Następnie zszyj to miejsce. W kolejnym kroku weź ryż, po czym wsyp go do wnętrza skarpetki. Ważne, aby nie wypełniać skarpetki po brzegi. Jeśli chodzi o ryż, to ważne jest, abyś nie używał ryżu błyskawicznego lub minutowego. Te rodzaje ryżu są wstępnie ugotowane i łatwiej też może pojawić się na nich pleśń. Zszyj i ściągnij drugi brzeg skarpetki w ten sposób, co na początku. Następnie weź grubszą nitkę w innym kolorze niż skarpetka. Przeszywaj skarpetkę z ryżem tak jak pokazuję na filmiku. Rób to dociskając nitkę, a dzięki temu skarpetka z ryżem nabierze kształt przypominający dynię. Za pomocą kleju na gorąco włóż sztuczny kawałek łodygi. Skarpetka zyska prawdziwy wygląd dyni. Tak przygotowane dynie nie tylko będą świetnie wyglądać jako dekoracja domu w okresie jesienno-zimowym, ale również będą pełniły dodatkową funkcję. Ryż jest znany ze swojej zdolności do pochłaniania wilgoci. Połóż dynie z ryżem na parapecie, a będą one wchłaniać nadmiar wilgoci z otoczenia. Problem zaparowanych szyb zniknie. Nigdy wcześniej nie jadłeś tak przyrządzonej dyni. Te proste danie z dyni zrobisz w kilka minut. Weź wcześniej umytą dynię, przekrój ją na mniejsze kawałki. Łatwiej będzie je przyrządzić. Obierz te kawałki ze skóry oraz oczyść je z miąższu. Następnie zetrzyj tak przygotowaną dynię na tarce o dużych oczkach. Po czym weź jedną marchewkę. Obierz ją i również zetrzyj na tarce na tych samych oczkach co dynię. Teraz weź jedną cebulę. Najlepiej sprawdzi się czerwona. Posiekaj ją na drobną kostkę. Przygotuj w ten sam sposób również czerwoną paprykę. Podsmaż marchewkę, cebulę i paprykę na maśle na średnim ogniu, aż zmiękną. W tym czasie pokrój na drobno szczypiorek. Po czym weź jajka. Rozbij je do miski. Następnie ubijaj, aż powstanie masa jajeczna. Do takiej masy dodaj sól, pieprz i ulubione przyprawy. Dodaj także 200 g przesianej mąki. Starannie wymieszaj, tworząc przy tym ciasto. Teraz do takiego ciasta dodaj podsmażone warzywa. Następnie wsyp dynię oraz szczypiorek. Do takiej masy zetrzyj jeszcze na tarce jednego ziemniaka.
Danie uzupełnij startym serem. Rozłóż masę na wyłożonym pergaminem naczyniu do pieczenia i piecz w temperaturze 180 stopni Celsjusza przez 30 minut. Po tym czasie otrzymasz pyszne danie z dynią w roli głównej. Taki posiłek to bomba witaminowa.
Zimno wieje z okien? Przestaw tryb na zimowy, a w domu będzie cieplej. Zaoszczędzisz też na rachunkach. Ukryta w ramie okiennym śruba służy do zmieniania trybu z letniego na zimowy. Niewiele osób wie, że powinniśmy przestawiać je dwa razy w roku. Raz latem i raz zimą. Przygotuj kombinerki lub specjalny klucz do okien. Śruba do tej zmiany porusza się, gdy naciskamy klamkę. Odpowiada ona za docisk skrzydła okna do ramy. Gdy przyjrzymy się jej bliżej, widać, że jedna strona jest dłuższa od drugiej. To właśnie ona jest oznaczona dużą kropką. Zmienić tryb można za pomocą kombinerek lub specjalnego klucza. Śruby mogą mieć różny kształt w zależności od producenta okien. Ukryte są nie tylko na jednym boku. Można je znaleźć również w dolnej ramie okna i na górnej. Jak samodzielnie zmienić tryb okna z letniego na zimowy? Chwyć śrubę kombinerkami i odwróć największą kropką w stronę ramy okna. Zwiększy to docisk uszczelki. Przepływ powietrza będzie zatrzymany. Zimny wiatr nie będzie się już przedostawać do domu przez szczeliny. Choć jest to mały szczegół, to w skali całego sezonu grzewczego zauważysz sporą różnicę. Wiedziałeś, że okna mają tryby? Zmieniałeś już tryb na zimowy?
Włóż banknot w okno, aby sprawdzić, jaki masz tryb. To może uchronić cię przed wysokimi rachunkami. Twoje okno ma tryb letni i zimowy, a zmiana ustawienia śruby odpowiada za docisk skrzydła do ramy. W trybie zimowym banknot zostaje zaciśnięty, a w letnim łatwo go wyjmiesz. Zwiększ docisk na zimę, żeby utrzymać ciepło i obniżyć koszty ogrzewania. To sposób na strasznie śmierdzące robaki. Pokażę Ci, jak go zastosować, żeby pozbyć się tych niechcianych robaków. Te robaki to tarczówki marmurkowate, to niebezpieczne insekty dla roślin. Są znane z nieprzyjemnego zapachu, który wydzielają, gdy są zagrożone lub zgniecione. Jeśli zauważysz jednego w swoim domu, ważne jest, aby oprzeć się pokusie dotknięcia lub zmiażdżenia go, ponieważ spowoduje to uwolnienie jego cuchnącej wydzieliny. Gdy pogoda się ochładza, śmierdzące pluskwy szukają ciepła i schronienia. Zazwyczaj wchodząc do domów późnym latem i jesienią. Jednak jest jeden bardzo sprawdzony sposób na uniknięcie tych robaków. Wystarczy użyć płyty CD. Weź płytę i przywiąż do niej sznurek. Wystarczy powiesić ją na oknie, a odbijające się od niej światło odstraszy owady.
Innym bardzo przydatnym sposobem jest trzymanie płyty CD wewnątrz roślin. Wiele owadów znajduje schronienie pod liśćmi roślin. Taka płyta z łatwością je odstraszy te śmierdzące robaki, jak i inne robactwo. To tani, ale bardzo skuteczny trik. Nasącz wacik i przetrzyj ramy okna. W ten sposób pozbędziesz się obrzydliwego problemu. Przetrzyj nawet parapet. Powodów jest kilka. Dzięki temu nie tylko parapet i ramy okien są czystsze i odzyskują swój śnieżno-biały kolor. Zasadniczy powód jest inny. Do naczynia z wodą wlej ocet. Roztwór wody i octu powinien być w równych proporcjach. Przelej tą mieszankę do spryskiwacza. Ma kilka właściwości. Jest antybakteryjna i nie jest toksyczna. Ocet jest bezpieczny dla dzieci i zwierząt. Bez obaw spryskuj nią ramy okien i parapet. Możesz też spryskać waciki i wtedy przetrzeć dokładnie ramy okien. Owady nie znoszą zapachu octu, a jego działanie odstraszające utrzymuje się przez długi czas. Jesienią, gdy owady szukają schronienia, ten trik też będzie twoim najlepszym sprzymierzeńcem. Wystarczy regularnie przecierać tą miksturą okna, a wszelkie owady będą trzymały się z daleka. Wszystkie latające szkodniki znikną. Jeśli umyjesz też nią przy okazji okna, będą lśniące i bez smug. To mój sekret na błyszczące okna bez smug. Dzięki zawartości garbników działa jak naturalny środek czyszczący, który usuwa tłuszcz i brud. Weź kubek i torebkę herbaty. Ważne, aby użyć do tego czarnej herbaty. Zalej herbatę gorącą wodą do połowy kubka. Odczekaj około 10 minut. W tym czasie herbata dobrze się zaparzy. Weź plastikową butelkę ze sprayem i lejek. Wyciągnij torebkę herbaty z kubka i przelej napar do plastikowej butelki z rozpylaczem. Następnie dodaj świeżo wyciśnięty sok z połowy cytryny. Sok z cytryny działa jako środek odtłuszczający i antybakteryjny. Resztę butelki uzupełnij wodą. Taka mieszanka jest gotowa do użycia. Spryskaj nią okna. Po spryskaniu herbatą wystarczy przetrzeć okna ściereczką z mikrofibry. Rób to dokładnie, nie pomijając żadnego miejsca. Po tym triku otrzymasz cudowny efekt. Ten tani sposób na domowy płyn do okien sprawi, że twoje okna będą czyste. Zapamiętaj, że parząc mocną czarną herbatę i stosując ją jako roztwór do czyszczenia, można uzyskać okna bez smug o błyszczącej powierzchni.